Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na krótki filmik informacyjny na temat uprawy dyni. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. W dzisiejszym odcinku będziemy wspólnie razem wysiewać dynie ozdobne. U mnie dynie ozdobne będą rosły na wigwamie, więc ciekawe rozwiązanie, zobaczymy jak się sprawdzi. Będę wysiewała dwie, dwie różne dynie, tutaj mamy Baby Boo i druga to jest taka chyba mieszanka. Dynia, ta pierwsza, ta Baby Boo, to jest taka biała dynia malutka. Sadzę takie malutkie dynie ozdobne, ponieważ będą miały, będą w łatwy sposób mogły samodzielnie praktycznie utrzymać się same na tym wigwamie. Nie będzie to za ciężkie owoce, chociaż równie dobrze na wigwamie możemy wysiać nawet takie dynie większe, jadalne, na przykład Hokkaido. Więc jeżeli tylko chcecie uprawiać, nie macie miejsca, no to spróbujcie tak. Ja ten na pewno sposób będę Wam polecać. Jak widzicie, nasiona dyni tej ozdobnej są dość malutkie. Dynię będę wysiewała dość gęsto, na głębokość około dwóch do trzech centymetrów. Zobaczymy, ile nasionek wzejdzie. Do jednego otworu daję po dwa nasionka, żeby mieć pewność, że na pewno coś wzejdzie. Jeżeli chcecie przyspieszyć wschody, to możecie nasiona namoczyć. U mnie rozstaw to jest około dwadzieścia pięć centymetrów, myślę, przy tym wigwamie. Jeżeli będziemy uprawiać dynie zarówno ozdobne, jak i zwykłe, jadalne, to zalecany rozstaw pomiędzy roślinami jest to około osiemdziesiąt do stu centymetrów, a pomiędzy poszczególnymi rzędami nawet od metra do półtora metra, więc musicie pamiętać, że dynie zajmują bardzo dużo miejsca, więc jeżeli chcecie uprawiać je w swoim ogrodzie, no to musicie mieć na to naprawdę dużo miejsca. Ja tutaj przy tych dwóch wigwamach sieję te dynie ozdobne, ale na pewno u mnie w ogrodzie nie zabraknie dyń jadalnych, takich zwykłych. Będę wysiewała na pewno dynię bezłupinową oraz dynię olbrzymią. I teraz tak, ja na chwilę obecną nie mam jeszcze przygotowanego miejsca, w którym te dynie będą rosły, więc rozpoczęłam rozsadę. Dopiero teraz, bo wiem, że do tego miejsca docelowego one trafią pewnie za dwa trzy tygodnie. Więc jeżeli jeszcze nie wysiewaliście, a faktycznie nie macie miejsca, no to siejcie rozsadę, później dacie do gruntu, tak samo jak ja.
Rozsadę przygotowuję w zasadzie tak samo, jak rozsadę na przykład arbuza. To znaczy do doniczki P dziewięć dałam po dwa nasionka w dwóch różnych otworach, tak aby nie były w jednym. Jeżeli obydwie dynie urosną, no ja się będę cieszyć, zostawię, ale w teorii powinnam zostawić jedną. Moja praktyka jest inna, więc to będzie taka uprawa gniazdowa, tak zwana. Pamiętajmy, że dynie lubią ciepło, więc jeżeli u Was jeszcze zapowiadają przymrozki, a macie już je na polu, no to spróbujcie przykryć, okryć, żeby nic im się nie stało. Pamiętajcie również o podlewaniu. Jeżeli chodzi o najczęstsze choroby i szkodników, to oczywiście będą ślimaki, mszyca i mączniak, więc na pewno musicie uważać na Wasze młode roślinki. Teraz jest wiosna, więc ślimaków na pewno i mszycy bardzo dużo. U każdego w ogrodzie jest. W tym odcinku to wszystko. Piszcie w komentarzach, jakie Wy odmiany dyni uprawiacie i polecacie. Piszcie, czy uprawiacie je na podporach, czy jednak tradycyjnie. Zachęcam do subskrypcji kanału. Cześć!